Państwowy Ośrodek Maszynowy w Błoniu koło Koprzywnicy został utworzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Przedsiębiorstwo nie przetrwało transformacji ustrojowo-gospodarczej po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i dziś śladem po niegdyś prężnie działającej firmie pozostały tylko kikłuty ścian budynków oraz ci, którzy w niej pracowali. To właśnie pracownicy P O M spotkali się w sobotnie popołudnie w restauracji Jubilatka w Koprzywnicy. Jedni pracowali w firmie kilka, inni kilkadziesiąt lat. Wszyscy z rozrzewnieniem wspominali czasy budowy, rozbudowy, okresy prosperity i upadku największego w rejonie Koprzywnicy pracodawcy, który w szczycie dawał zatrudnienie ponad stu osobom. Inicjatorem spotkania pracowników nieistniejącego od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku zakładu był Zdzisław Nasternak.
Kiedyśmy próbowali się spotkać, ale jakoś to nie wyszło. No ale w końcu teraz tak się zobowiązaliśmy tutaj, głównie ja, tutaj Żmuda, Julian. I po prostu takie chęć była na to. No i takie spotkanie zorganizowaliśmy dzisiaj.
Z możliwości rozmów w pracowniczym gronie skorzystali mechanicy, tokarze, kierowcy, pracownicy biurowi oraz dyrektorska kadra.
To była zgrana załoga. To było, nie było, tamte czasy były zupełnie inne. Myśmy się z, z taką serdecznością spotykali i teraz właśnie chciałam się też spotkać, bo no już jestem w takim wieku, że potrzebuję też trochę towarzystwa, ale i spokoju. Także no, wszystko bardzo dobrze, zadowolona jestem, że właśnie do takiego spotkania doszło.
Było wspólne oglądanie zdjęć z życia zakładu. Byli już pracownicy opisywali wydarzenie osoby utrwalone na fotografiach. Chętnie też przed naszą kamerą wspominali lata pracy w P O M Błonie. Spiritus movens z wyjątkowego spotkania to w P O M-ie zaczynał swoją karierę zawodową. W ośrodku pracował do jego likwidacji.
Zaczynałem tam od szkoły, od szkoły zawodowej. Tam mieliśmy szkołę taką zawodową i praktykę. Ja zaczynałem od sześćdziesiątego dziewiątego roku jako uczeń, jako praktykant. Później zostałem tam jako mechanik i później awansowałem jako mechanik gwarancyjny, weryfikator, diagnosta i szefowałem wydziałowi remontowemu przez ostatnie trzy lata.
Spośród wszystkich uczestników wyjątkowego wieczoru najdłuższym stażem pracy w P O M-ie Błonie mogła się pochwalić Maria Żuraw. Dla pani Marii ośrodek był pierwszym i zarazem ostatnim miejscem pracy.
Kończyłam technikum ekonomiczne w Cieszynie i po, pochodzę niedaleko stąd, ale z Gągolina. Ale przyszłam tu do pracy i, no i tak na staż w sumie. Ale jak się okazało, to zostałam prawie do końca. No, zadowolona byłam z pracy. Była przyjaźń, było przyjemnie, mieliśmy, w tamte czasy były zupełnie inne, były fundusz socjalny, były wycieczki, były zabawy. Naprawdę Taka młodość moja upływała w takim, bym powiedziała, w dobrej, miłej takiej atmosferze. No.
Czyli najpierw był staż. Po stażu pani
Tak, tak. Ja nawet szczerze to dostałam od razu angaż. Miałam być na stażu, ale zostałam angaż na czas nieokreślony. Na początku byłam, trochę byłam kasjerką, sekretarką pana dyrektora Pawlika, a potem już przeszłam do działu księgowości i jako, jako starsza księgowa i z, z tym dopracowałam do końca.
Stanisław Pawlik, z wykształcenia prawnik, był jedenastym z kolei dyrektorem P O M u. Do Błonia trafił z Górek Klimontowskich.
Kierownik warsztatu odszedł z Górek Klimontowskich i mnie przenieśli, nie pytając się, przenieśli mnie na kierownika warsztatu. Ale dyrektor świętej pamięci był pijaczyną, mało kiedy był w POMie, jak wtedy, kiedy dyrektor Zjednoczenia przyjeżdżał, to nigdy go nie było. Ja rządziłem tym POMem, no i nie za długo, w sześćdziesiątym czwartym roku tam pracowałem w tym POMie chyba ze trzy lata. Wezwano mnie do Zjednoczenia, do Kielc i mówi, pójdzie pan na dyrektora do Błonia. No i tak,
Pan się tutaj przeprowadził, tak można by powiedzieć, tak?
a tak jest, prze, to prze, prze, przeprowadziłem. A później z POMu mnie przewekslowano w podobny sposób do Komitetu Wojewódzkiego na sekretarza organizacyjnego.
Dyrektor Pawlik opowiedział, w jaki sposób pozbył się dwóch niestroniących od kieliszka pracowników.
Załoga była dobra, początkowo y, miałem tam pewne y, kłopoty, y, ale akurat upłynniłem tu, tych dwóch panów, bo kiedyś przyjechałem, y, to znaczy oni się dowiadywali, czy dyrektor gdzieś wyjeżdża, czy nie, bo y, no jest do sekretarki, dyrektor wyjeżdża dzisiaj, a no wyjeżdża. Wyjechałem do lasu, do Zawidzy tu, posiedziałem z kierowcą, posiedzieliśmy gdzieś tam z półtorej godziny, może trochę więcej. Przyjechaliśmy i tam w POMie był taki rozłożysty kasztan. Pod tym kasztanem zrobili sobie wypicie, wina nazwo, nazwozili, no i tak się zastanawiałem, jak zareagować.
No więc, no to mówię, nie poczęstujecie mnie? Ano, wzięli jakąś tam szklankę, wlali pół szklanki wina, no i tego. Wypiłem, no to mówię, teraz skończcie to i do domu, bo już z was dzisiaj roboty nie będzie. No i tak myślałem parę dni, w końcu wymyśliłem, że tego głównego prowodyra wysłałem, akurat filia w Wilczycach była oddawana i tam go wysłałem na mechanika gwarancyjnego. A drugiego sprzedałem do kółka rolniczego do Koprzywnicy.
jedenaście lat w przedsiębiorstwie pracował Krzysztof Furmanek. Najpierw jako zastępca dyrektora, a później jako naczelny. Po ukończeniu Politechniki Wrocławskiej trafił do Tychów, a po roku do Błonia.
Byłem rok w wojsku i rok pracowałem, jak uruchamialiśmy fabrykę samochodów małolitrażowych w Bielsku Białej z siedzibą w Tychach. Zasadnicza produkcja tam szła w Tychach. No i tam były pierwsze komputery, pierwsze urządzenia tego typu nowoczesne w Polsce. A potem starałem się, chciałem tutaj przenieść te nowe techniki do, do P O M u, tak. No i tam próbowaliśmy tak, proszę. Niektóre rzeczy się udało zrobić. Robiliśmy, no było tak, remonty, produkcja, innowacje, jak ktoś potrzebował coś z rolników, zresztą i gospodarze cokolwiek potrzebowali, to staraliśmy się zabezpieczyć ich potrzeby. Przede wszystkim atmosfera była bardzo dobra. Było sto siedemnastu pracowników i staraliśmy się realizować ich potrzeby i potrzeby mieszkańców przy ich pomocy.
Dyrektor Furmanek przypomniał, że przy okazji prowadzonych inwestycji pracownicy pokazali, że nie ma dla nich rzeczy niemożliwych.
Budowaliśmy nową halę. Staraliśmy się zabezpieczyć, żeby w tej nowej hali była i, i produkcja, i u, u, pomieszczenia socjalne, i, i to, co było potrzebne na bieżąco. Oprócz tego no, ogrzewanie, trzeba było nową kotłownię wybudować. Pamiętam, był taki szczegół, że trzeba było komin postawić taki duży, jak na cztery piętra i, i przyjechał dźwig, nie mógł tego podnieść. Była trudność, jak to zrobić, no, ale dzięki tam tym pracownikom, bo oni byli też bardzo odważni, udało się to postawić.
Władze wojewódzkie do dyrektora Furmanka miały pretensje, że nie jest członkiem partii. Brak legitymacji zakończył jego karierę w Błoniu.
Wojewoda do mnie miał pretensje o to, że nie przynależę do P Z P R.
Ja nigdy nie należałem do żadnej partii. Do dzisiaj nie należę do żadnej partii. Nie, jestem antypartyjny. Wtedy uważałem, że najważniejsza jest rzeczowa realizacja konkretnych działań, konkretnych zadań i tak dalej. I wtedy rozbudowaliśmy to i zrobiliśmy naprawdę dużo, a mieli pretensje, że nie przynależę do partii. Nie wpisałem się i z tego powodu odszedłem i potem jakoś tak się ułożyło, że po trzech latach to zostało wszystko zlikwidowane.
Ostatnim dyrektorem był Marian Walewski, który tak wspomina swoją przygodę z P O M Błonie.
Pracowałem za granicą, pracowałem na Śląsku wcześniej, pracowałem w cementowni Ożarów, pracowałem w Hucie Ferrum w Katowicach, w kilku miejscach. Przeprowadziłem się w siedemdziesiątym ósmym bodajże roku do Koprzywnicy. Zacząłem od, od szlifierza, gdzie zaczęliśmy rzeczywiście odzyskiwać narzędzia, które były bardzo cenne i drogie, jednorazowego użytku, bo nikt nie miał tego ostrzyć, żeby ponownie używać, i to wprowadziłem ten cały system. Potem przeszedłem na kontrolę jakości, kontrolera jakości w całym, w całej firmie, w całym zakładzie. Potem byłem kierownikiem warsztatu naprawczego. No i później, tak jak mówiłem, w międzyczasie, w międzyczasie skierowano mnie na zarządzanie, czyli na prezesa S K R-u w Koprzywnicy. Były takie, takie firmy, takie, takie spółdzielnie kółek rolniczych, gdzie przepracowałem bodajże tam, nie wiem, z półtora roku i z powrotem wróciłem do, do P O M-u. No i właśnie dopracowałem już do końca, już do P O M-u więcej nie wróciłem, bo już nie było P O M-u po prostu.
Zdaniem dyrektora Walewskiego w czasie transformacji praca nie była niestety najważniejsza.
No problemy były modne, nie była praca ludziom w głowie, może tylko bardziej protesty i zmiany, oczekiwanie czegoś nowszego, lepszego.
Państwowy zakład świadczył kompleksowe usługi dla okolicznych rolników, wykonywał części dla innych firm, w tym nawet zakładów produkujących dla wojska.
Remontami ciągników, maszyn rolniczych, produkcją i to prężnie to pracowało. Rozbudowywaliśmy tam nowe hale, prawda, produkcyjne i szła ta produkcja. Współpracowaliśmy ze Stalową Wolą, tam robiliśmy części, nie wiem jakie, ale do sprzętu wojskowego, tak, do sprzętu wojskowego, do maszyn wojskowych. Robiliśmy Bumar Łabędy, pamiętam, tośmy robili jakieś tam części, bo ja pracowałem na wydziale remontowym, ale podwozia do betoniarek.
Świadczył wiele Wiele istniejących potrzeb dla rolnictwa, bo tam były maszyny, urządzenia, których teraz może jest łatwiej osiągnąć. Kiedyś to spawarka to była rzadkość, tokarki, frezarki, szlifierki, te rzeczy wszystkie, kuźnia, kowale, to wszystko było na miejscu i można było pomóc w tych trudnych czasach tym rolnictwu. W okresie żniwa, żniw były uruchomione obsługa techniczna, serwisy wyjazdowe, pogotowia techniczne, gdzie no, całymi dniami były wezwania do awaryjnych napraw, na przykład kombajnów zbożowych czy innych. To był zupełnie inny system. Młodzi ludzie dzisiaj sobie nie mogą wyobrazić, jak to było e, zorganizowane, ale było.
Spotkanie nie mogło się obyć bez oprawy muzycznej, którą tak jak przed laty zapewnił Stanisław Kozioł z zawodu tokarz, frezer, z zamiłowania akordeonista, perkusista, wokalista. Pan Stanisław bardzo miło wspomina swoją karierę zawodową, dodając, że umiejętności muzyczne pomagały mu w pracy.
Same przyjemności. Same przyjemności. Różne imprezy okolicznościowe, różne takie schadzki. Wszystko przyjemnie się spędzało.
Firma miała też swoją potoczną nazwę.
Nazywaliśmy to cyrk. Jak to? <laughs> Cyrk. Jako cyrk, tak. Gdzie, gdzie pracujesz? W cyrku.
Zastanawiano się także nad przyczynami upadku zakładu.
No, zmieniły się czasy. Druga sprawa to było y, y, duże były powierzchnie hal produkcyjnych, które były robione i bardzo przyszedł duży podatek od nieruchomości. Nie było w stanie, żeby ten podatek zapłacić i utrzymać pracowników. Druga sprawa też, kończyły się też zamówienia.
Byli pracownicy długo nie mogli się pogodzić z upadkiem i rozgrabieniem cyrku.
Ja powiem szczerze, że nie miałem odwagi przez wiele lat potem, bo to już minęło ponad trzydzieści lat, przez wiele lat nie miałem odwagi tam pójść i zobaczyć. Jak poszedłem, to była załamka. To była najtrudniejsza chwila w całym okresie.
Uczestnicy spotkania pamiętali o tych, którzy odeszli na wieczny spoczynek. Ich pamięć uczcili minutą ciszy. Jerzy Strzyż, S T V Info.